W poniedziałkowym podcaście. Dwie nowe rekomendacje dla małych spółek. Newak na szczycie po publikacji wyników. Polimex z miliardowym kontraktem. Indeks sw 80 z nowym rekordem. Inflacja w Polsce wyższa niż szacowano. Elon Musk kupił akcję za miliard dolarów. I co mogłoby się znaleźć w indeksie WIC Defense. Na liczby dnia. Zaprasza Piotr Zając. W jeśli lubisz liczby dnia, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Dla ciebie to tylko jedno kliknięcie, dla mnie ogromne wsparcie w rozwijaniu kanału. Z góry dziękuję za pomoc. Dzień dobry Państwu, jest poniedziałek 15 września, to jest 258 dzień tego roku. Pierwsza sesja tygodnia dobiegła już końca, więc czas na podsumowanie. Na start trzy ważne informacje: pierwsza, dzisiejszego podcastu słuchacie Państwo dzięki partnerowi, którym jest Saksobank. Czyli renomowany globalny bank inwestycyjny oferujący dostęp do wielu instrumentów i rynków zagranicznych przy konkurencyjnych prowizjach. Jeśli ktoś z Państwa chciałby założyć konto w SAXO, proszę skorzystać z linka, który jest w opisie i przypiętym komentarzu. Dzięki niemu bowiem zyskacie 250 euro na pokrycie prowizji przez pierwsze 3 miesiące handlu. Druga informacja jest taka, że SAXO Bank zaprasza na nowo uruchomione studia na sgh których jest patronem, są to studia podyplomowe z finansów osobistych, a ich celem jest dostarczenie praktycznej wiedzy dotyczącej zarządzania własnymi pieniędzmi. Link do oferty studiów też zostawiam w opisie i przypiętym komentarzu. I w końcu informacja numer 3, brzmi ona tak, że w zakładce z postami umieściłem dziś zajawkę piątkowego przeglądu technicznego z Krzysztofem Kamińskim, będziemy wspólnie z Krzysztofem analizować wykresy różnych aktywów w komentarzach do tego posta możecie państwo wskazywać swoje propozycje indeksy waluty surowce etfy i można wskazywać te propozycje do środy do godziny 20:00 serdecznie wszystkich zainteresowanych zapraszam do wskazywania a przechodząc już do poniedziałkowego meritum WIG 20 zaczął tydzień od zwyżek. Zyskał dziś 1% i zakończył dzień na poziomie 2866 punktów. Notowania indeksu wciąż pozostają w układzie korekty, a najbliższym oporem jest pułap 2900 punktów, gdzie przebiega właśnie średnia 50-sesyjna. W gronie blue chipów liderem był dziś M bank, który zyskał 3,75%. Cena zawróciła nad 50 sesyjną średnią, a na oscylatorze MACD zbliża się powoli. Cykliczny sygnał zwrotu. Z banku nie było dziś żadnych komunikatów. Nieźle wśród bluechipów wyglądała dziś również Polska Grupa Energetyczna. Jej akcje podróżały o 3%, a na MACD już pojawił się wspomniany cykliczny sygnał zwrotu. Ze spółki też nie było żadnych komunikatów, ale być może zadziałał tu efekt werbalny, bowiem premier naszego kraju podczas konferencji Energia z Polski powiedział i tu cytuję... W ciągu 10 lat Polska będzie wydawać biliony na energetykę. To są polskie pieniądze i nie ma powodu, by wszędzie tam, gdzie to możliwe, nie zostawały one w Polsce, w polskich firmach. Trzymajmy więc kciuki, żeby w ciągu tej dekady jakieś powody się jednak nie odnalazły. W Igu 20 spadały dziś tylko PKO, BP i Orange, ale straty były niewielkie odpowiednio 800 i 31%. Indeks MWIG 40 był jeszcze silniejszy niż WIG 20, bo zyskał dziś 1,24%, naruszył dzięki temu 8000 punktów i linię 50-sesyjnej średniej. Trwa zatem fala wzrostowa w obrębie budowanej od maja konsolidacji. Górna granica tej konsolidacji to rejon poziomu 8200 punktów. Wśród średnich spółek wyróżniał się dziś Newak. Cena jego akcji wyznaczyła nowy szczyt Hossy 90,30 groszy za jeden walor. Tak się składa, że spółka podała w piątek po sesji wyniki, w drugim kwartale zarobiła na czysto 76,8 miliona złotych wobec 31,7 miliona rok wcześniej. Indeks swig 80 spadł dziś o symboliczne 7%, Był zatem najsłabszy ewidentnie w gronie głównych indeksów, ale tutaj warto dodać, że w ciągu sesji poprawił rekord historyczny, sięgając poziomu 30 178 punktów, więc pozostaje on. W szerszym ujęciu czasowym zdecydowanie najsilniejszy. Na plus wśród maluchów wyróżniał się dziś Polimex Mostostal. Jego akcje podrożały aż o 13,5% i znalazły się dzięki temu najwyżej od 2017 roku. Spółka poinformowała dziś, że wybuduje dla energii elektrownię gazowo-parową, a wartość tego kontraktu to 1,67 miliarda złotych. Harmonogram realizacji przewiduje rozpoczęcie prac w tym roku, a oddanie elektrowni do eksploatacji planowane jest na rok 2029. Umowa przewiduje możliwość wypłacenia zaliczki w wysokości do 10% całkowitego wynagrodzenia. W wątku małych spółek dodam jeszcze, że Nobel Securities zaczęło dziś wydawanie rekomendacji dla Kreotechu w ramach programu wsparcia pokrycia analitycznego GPW. Eksperci wydali dziś zalecenie: Akumuluj i wycenili walory w horyzoncie 9 na 371 zł. Dziś na zamknięciu cena akcji Kreotechu wynosiła 331 zł. I jest to nowe ATH w ujęciu cen zamknięcia w przypadku tej kosmicznej spółki. Jeśli chodzi o podmioty spoza głównych indeksów, to tu wspomniałbym o makaronach polskich. Ich akcje podrożały dziś o 11,7% i przy wyraźnie podwyższonym obrocie. Kurs wybił się z trwającej tutaj konsolidacji. Tu również mogła zadziałać rekomendacja. Eksperci biura maklerskiego Santander wydali bowiem zalecenie przeważaj, a cenę docelową w perspektywie grudzień 2026 wyznaczyli na 40 zł. Dziś na zamknięciu za makarony płacono 21,55. Na New Connectie błyszczała dziś MBF Grupa. Jej akcje podroszały o 41,6% przy obrocie ponad 2 miliony zł, także wysoki skok notowań i bardzo wysokie jak na New Connect obroty. Powód to efekt drona, a konkretnie informacja o rozpoczęciu projektu Iryda Plus, który to projekt ma dotyczyć zwalczania właśnie między innymi dronów. Indeks NC Index, czyli główny indeks małego parkietu wzrósł dziś o 1% i wyznaczył nowy szczyt hossy 278,72 punktu. Skoro o dronach mowa, to dodam w tym miejscu, że dziś na Twitterze Kondratryczko analityk domu maklerskiego, Boś, pokusił się o wytypowanie spółek do potencjalnego, czy też hipotetycznego indeksu Vic Defense. Wyszedł mu całkiem ciekawy skład, więc pozwolę go sobie tutaj wymienić. Znalazły się w tym hipotetycznym indeksie następujące spółki. Lubawa, Zręb, Grenewia, Defense Hub, czyli dawny Klabater, Military, czyli dawne SDG, Cygnis, Bumech, MBF Grupa, Milisystem, Wielton, Unimod, Vigo Photonics, Apator, Grupa niewiadów PGM, Techrobot, Protektor, Kreotech i Scanway, Cognor, Farm51 i Yeti Force. Ponadto w komentarzach yy, znalazły się też jeszcze takie spółki jak Arlen, czyli tegoroczny debiutant, a także Boryszew, który zdaje się, że też komunikował wejście w branżę zbrojeniową. Myślę, że GPW Benchmark raczej o stworzenie takiego indeksu się nie pokusi. No, ale z uwagi na ostatnie wydarzenia, myślę, że warto przynajmniej pochylić się na chwilę nad tym składem. Być może mają Państwo jakieś dodatkowe propozycje albo coś byście z tego usunęli. Tydzień temu wspominałem, że taki indeks mógłby być całkiem ciekawym produktem teraz na naszej giełdzie, i też Państwo komentowali te sugestie, więc dziś zapraszam również do komentarzy. Dotyczących już składu takiego hipotetycznego indeksu. Wracając natomiast do podsumowania i przechodząc do ogólnych statystyk po tej pierwszej sesji tygodnia, one są całkiem dobre, bo 53% spółek zakończyła dzień na plusie, a 39% na minusie, więc 14 punktów procentowych na korzyść byków, obroty całkiem przyzwoite. 1,56 miliarda, najwięcej na PKOBP 236 milionów. A skoro już jesteśmy przy dużych liczbach, to dodam w tym miejscu, że brakuje 1152 kliknięć w czarny przycisk, by osiągnąć okrągły opór 20 tysięcy subów. Zachęcam więc wszystkich, którzy słuchają, ale nie subskrybują tego kanału, by w tym momencie zmienili zdanie i pomogli mi po prostu pokonać ten okrągły opór. Wracając jeszcze do poniedziałku, dziś 12 spółek wyznaczyło co najmniej roczne maksimum notowań, natomiast 3 spółki wyznaczyły analogiczne. Minimum, te, które wyznaczyły szczyt, to apator, kreotech, medinis, Inpro, kruk, makarony, pasu pasus, polimek, Zwotum, zręb i złę, natomiast te, które wyznaczyły minimum, to Arctic Paper, MDI, Energa i Max.com. Co do makroekonomii, dziś poznaliśmy finalny odczyt sierpniowej inflacji w Polsce i okazał się on nieco wyższy od wstępnych szacunków. Wstępne szacunki zakładały 2,8%, a te finalne pokazały 2,9%. Co do walut, kurs euro do dolara utrzymywał się na starcie tygodnia powyżej poziomu 1,1750 i powyżej średniej 50-sesyjnej. Rentowność 10 latek amerykańskich trzymała się natomiast tuż powyżej 4%. Co do złotego, nasza waluta, podobnie jak giełda, zaczęła tydzień od lekkiego umocnienia. Dolar kosztował po południu 3,61 euro 4,24, frank szwajcarski 4,54, a funt brytyjski 4,91. Co do rynków zagranicznych, na Wall Street piątkowa sesja przyniosła nowe rekordy głównych indeksów. SP 500 sięgał w porywach poziomu 6600, a Nasdaq Composite 22182 punktów. Dziś na starcie handlu rekordy te były dalej windowane. W momencie nagrywania tego podcastu, czyli tuż przed godziną 18, SP sięgał 6618 punktów, a Nasdaq 22316. Gwiazdą piątkowej sesji w Nowym Jorku była Tesla. Akcje podrożały o 7,4% i kurs zbliżył się do 400 dolarów. Dziś na otwarciu walory też były mocne i opór ten został pokonany. Cena nie była powyżej tych 400 dolarów od stycznia tego roku. Powód tej siły? Elon Musk, czyli właściciel Tesli, po raz pierwszy od 4 lat nabył duży pakiet akcji, naprawdę duży. Dokładnie kupił ich bowiem 2 570 000 sztuk, na co wydał blisko 1 miliard dolarów. To naprawdę duży pakiet. Po raz ostatni Musk nabywał walory swojej spółki w lutym 2020 roku, no ale wtedy wydał zaledwie, w cudzysłowie zaledwie, 10 milionów dolarów i kupił za to 200 tysięcy walorów. W ramach ciekawostek statystyczno-technicznych dodam jeszcze, że w piątek na Wall Street 15 podmiotów z S&P 500 ustanowiło nowy rekord historyczny. Pełną listę widzicie Państwo teraz na ekranie. Ja tylko pozwolę sobie wymienić niektóre spółki. Do rekordzistów należą m.in. JP Morgan, Micron czy Hewlett Packard. Analogicznego historycznego dna nie ustanowiła żadna spółka, ale roczne minimum wyznaczyły trzy podmioty. Keurig Dr. Pepper, Constellation Brands, a także Lululemon. Wracając do rynków zagranicznych i przenosząc się do Azji, tam zmienność była dziś relatywnie niewielka. Na głównych indeksach nie przekraczała bowiem 0,5% w górę lub w dół. Powodem tej, tych niskich wahań mogła być od absencja Tokio. W Japonii giełda była dziś bowiem nieczynna z uwagi na obchody Dnia Szacunku dla Starszych. W Europie przeważała dziś zieleń. nasze wigi były w górze tabeli, a na dole były indeksy węgierski, bułgarski i rosyjski. Skoro jesteśmy przy rynkach zagranicznych, to przypomnę, że jeśli ktoś z Państwa chciałby założyć konto w Saksobanku, czyli u partnera tego odcinka, to proszę skorzystać z linka, który jest w opisie i przypiętym komentarzu, bo dzięki niemu. Zyskacie 250 euro na pokrycie prowizji przez pierwsze 3 miesiące handlu. Wracając do podsumowania. Na rynku surowców ropa WTI podrożała dziś do poziomu 63,30. Złoto podrożało do 3667 dolarów za uncję i na horyzoncie mamy kolejne nowe ATH. Już niewiele brakuje. Bitcoin w piątek przebił średnią 50 sesyjną, a dziś oscylował między 117 a 114 tysięcy dolarów, więc próbuje coraz wyraźniej wydostać się z trwającej korekty. Co do wtorku, jutro poznamy odczyt inflacji bazowej w naszym kraju. Z Niemiec będzie odczyt indeksu Instytutu Zew, natomiast z USA będą dane za sierpień dotyczące produkcji przemysłowej, a także sprzedaży detalicznej. Co do spółek, jutro na GPW wyniki pokażą Ambra, Archikom, Atendę, Bumek i Selena FM. Warto też wspomnieć, że jutro, czyli 16 września, na warszawskiej giełdzie, debiutuje ETF na Bitcoina, dostarczany przez Beta ETF. Czyli taki w sumie historyczny moment i przy tej okazji zapraszam na wywiad o Bitcoinie, którego udzieliłem na kanale Domu Maklerskiego Boś. Link do tego wywiadu zostawiam w opisie. Też od razu ostrzegam, że padło tam trochę kontrowersyjnych z punktu widzenia tradycyjnych nazwijmy to inwestorów. Test, więc proszę nie być zaskoczonym, ale zachęcam. Wydaje mi się, że wyszła całkiem ciekawa rozmowa. Prowadził ją Sebastian Zadora właśnie z Domu Maklerskiego Boś. Jeśli chodzi o obligacje korporacyjne, trwają wciąż emisje dwóch firm PCC Exol i Varimpex Financing, i potrwają krótko, bo do środy, czyli jeszcze przez dwa dni. Ponadto w tym tygodniu nowe okresy odsetkowe zaczynają walory dziesięciu firm, w tym m.in. Archikomu, Kruka i spółki Arche. Pełna lista znajduje się na stronie obligacje.pl. Wystarczy rozwinąć zakładkę narzędzia i kliknąć w kalendarium. I na koniec, zgodnie z poniedziałkową tradycją, zapraszam na odrobinę klasyki. Tym razem zdanie Warrena Buffetta z listu do akcjonariuszy z 2014 roku. Zdanie to brzmi Analitycy rynkowi napełnią Ci ucho, ale nie napełnią portfela. I tu stawiam kropkę. Zachęcam do subskrypcji kanału, do zapoznania się z nową ofertą studiów podyplomowych na SGH i z ofertą SaksoBanku, czyli partnera tego odcinka. W celach statystycznych, tradycyjnie jak to przy poniedziałku wspominam, można zostawić w komentarzu dopisek liczby dnia, Dzięki niemu mogę monitorować jak duży odsetek z Państwa słucha do samego końca. Życzę wszystkim, którzy słuchają do samego końca, udanego wieczoru, tudzież poranka i do usłyszenia we wtorek po sesji.